Martin Lewandowski na piątym amatorskim Pucharze K S W. Takie wasze małe święto i chciałbym, żebyśmy się koło tego e, wydarzenia skupili. Przede wszystkim, gdzie jest pamiątkowa koszulka z logo M M A News.
Gdzie jest? Tak. Mam w samochodzie.
Dobrze.
Nie zapomniałem.
Ym, odnośnie tutaj wydarzeń, e, zawodnicy, obiecaliście, że jeden z takich wyróżniających się zawodników ma szansę zostać zatrudnionym przy okazji kolejnej gali. Czy był ktoś, kto tak wpadł tobie w oko?
No nie chcę teraz mówić, ponieważ jeszcze deklarować się, ale oczywiście jest kilku tutaj ciekawych chłopaków, którzy, wiesz, walczą naprawdę zawzięcie. Um, ale ustaliłem, że po pierwsze jest, wszystko jest rejestrowane, mamy każdą walkę zgrywaną, to jest raz, dwa, że jeszcze Tomek Bronde, Irena Czarek, czyli sędziowie, którzy są przy galach K S W obecni, e, ich głos też będę brał tu mocno pod uwagę.
Mm, e, Artur nas wybił, mnie wybił z rytmu teraz. Ym, miał być Mamed Chalidow, nie przyjechał, co się stało, zawiódł swoich fanów, wielu pytało, mnie pytało, gdzie jest Mamed? Ja nie wiem tak naprawdę, gdzie jest Mamed.
W Olsztynie nadal. No ma swoje jakiś tam jeden problem, jemu prywatny taki wyskoczył bardzo istotny na tyle, że, że uznaliśmy, że nie musi się pojawiać jakby na, na, na pucharze. Jest nam przykro, bo to też jest element jakichś tam, wiesz, promocyjnych e, działań przed galą, no ale naprawdę uwierzcie, bez szczegółów, że, że miał powód.
Miał powód.
No to nie było to, że źle wstał albo nie wyspał się, tylko coś poważniejszego.
Okej, ale miejmy nadzieję, że nie to, o czym pewnie wszyscy pomyślą, kontuzja.
Nie, nie, spoko.
Okej, to dobrze. Yy, widziałem tutaj kilku zawodowców, znaczy zawodników, którzy już mają jakieś, jakieś rekordy. Jaki był w ogóle limit, tak, dopuszczalny dla tych potencjalnych startujących?
Do pięciu walk zawodowych można mieć, żeby startować w pucharze amatorskim. E, maksymalnie dwie walki z tego wygrane powinny być. Czyli jeżeli ktoś ma, nie wiem, pięć, ale pięć wygranych i ma pięć zero zero, to my go już traktujemy jako zawodowca. zawodowca. Natomiast jeżeli, mówię, ten, ten, ten rekord e, nie przekracza tych dwóch wygranych, nadal jest dopuszczony, dlatego że jeszcze no, nie ma tak klarownego podziału, żeby można było powiedzieć, czy takiej ilości osób e, ćwiczących M M A, że można było zrobić tylko dla tych, którzy naprawdę mają zero zero albo tam jedną lub dwie walki maksymalnie, tylko że ten poziom jeszcze tam się waha i gala gali nierówna, poziom poziomowi nierówny, czasami to, co się widzi na galach tak zwanych zawodowych, e, no bywa równy z tym, co się tutaj dzieje, no i też na odwrót.
Chciałem tak, można powiedzieć, zaznaczyć swoją obecność tutaj. Obiecałem ci krótki wywiad i takie na koniec jedno pytanie, yy, patrząc na ilość lat w branży twoją, tak, już ponad dziesięć lat, a może nawet więcej jeszcze jakieś projekty blisko M M A. Czy jakbyś miał zacząć jeszcze raz, to zacząłbyś podobnie, czy wybrałbyś inną drogę, może tutaj tak jak młodzi zawodnicy?
Nie, a jeżeli chodzi o zawodowstwo, myślałem w ogóle, czy będę, byłbym się M M A zawodowo, czy bym się zawodowo.
W ogóle, to może być cokolwiek, może być i to, i to.
Nie, no nie wyobrażam sobie, że byłbym na innym, nie wiem, z innej pozycji niż jestem obecnie. Choć miałem taki epizod, że miałem nie wrócić z Australii, no i pewnie gdybym nie wrócił, to myślę, że teraz byłbym surferem. <laughs>
<laughs>
Wiesz, nie no, żartuję, jestem surferem, no ale na pewno yy, trochę tak, tak.
Ten chilloutowy look masz w sumie.
A tak? No okej, dobra, no, nie wiedziałem nawet, no dobra, chyba jesteś jedyny, który mówi, że mam chilloutowy look, ale dobra.
Tak. Dobrze.
To dobrze, dobrze, widzisz, tak komfortowe, wiesz, prowadzisz wywiady i taki luz, że ostatnio z Wadimem siedzieliśmy tu, więc... Zresztą, a propos plotek, może będzie.
Właśnie. Tak?
Mm.
To znaczy, co będzie? Współpraca.
Wadim będzie na K S W dwadzieścia dziewięć, o, ale jeszcze niepotwierdzony, taka mała, wiesz, plotka dziennikarska.
O! To by było coś. Czy ty wy wysunąłeś zaproszenie, czy Wadim może...
Nie no, jak byłem ostatnio w Rosji, zaprosiłem jego i teraz Zonie pytał, czy, czy dokładnie dopytywał, kiedy jest, no i wyraził jakieś tam chęć i zainteresowanie na przybycie. Oczywiście to jest jakiś kolejny, wiesz, możliwość, żeby spotkać się, porozmawiać o jakiejś współpracy. No z tym Wasilewskim nam nie wyszło, teraz on jest, no tam trochę się poróżniliśmy w pewnych kwestiach związanych już konkretnie z tym zawodnikiem. No i tyle.
Mhm. A jest szansa, że zabierze jakieś swoje rosyjskie gwiazdy, czy M M one'owe gwiazdy ze sobą? Wadim. Czy przybierze, czy przywiezie?
Zabierze? Czy... Nie, nie, nie. Raczej to będzie jego prywatna, wiesz, wizyta, żeby zobaczyć show i wypić ze mną rosyjską wódeczkę. To lew.
<laughs> Dobrze, bardzo dziękuję. W takim razie pozytywnym akcentem, akcentem zakończone. Do zobaczenia.
<laughs> Dziękuję.